No chodź tu. No. No kopnij do tatusia. To mnie wolno. Nie. No i widzisz, zepsułaś. A tam prąd leci. Nunu. Odejdź. Ej, ej. Tata kopnie zaraz piłeczkę. Łap, ej. Popatrz. Bum, piłeczka poleciała. Hej. No nie. Łap piłeczkę. A nie siadaj na niej. Oje. Oje. Nie, nie. Ale wolniej, nie musisz biegać. Iść? Pewnie. No co tam jest? Gdzie jest pies hał hał? Gdzie jest hał hał pies? W domu jest, popatrz się, w domu jest hał hał piesek.
No.
Miau, miau.
Tak, miał, miał. Idź do miał, miał, szybko. Idź tam do kotka. Idź do kotka, szybko. No, popatrzcie, kotek tam jest. Widzisz kotka? Tam jest ten obrzydliwy kocur. No, Darunia, patrzcie, miał, miał tam szedł. Wstawaj na nóżki. Wstawaj na nóżki. No. Miał, miał już poszedł sobie, wiesz? Obrzydliwy błeszok. No biegnij, biegnij. Popatrz, gdzie masz kot, pieska. Tata z domu ci przyniesie pieska, popatrz. Masz? Chodź do pieska. Popatrz, hał, hała tu mamy. Ale wolniej, nie musisz biec. Ej. No.
Ja.